Ustawa transplantacyjna mówi o tym, że jest możliwość przeszczepienia narządów od, od zwierząt ludziom, natomiast wymaga to specjalnego rodzaju zgody i, i zaakceptowania tego przez specjalny zespół Krajowej Rady Transplantacyjnej. A więc jest to traktowane jako pewien eksperyment medyczny i jest to bardzo mało rozpowszechnione, tak w Polsce, jak i na świecie. Według mojej wiedzy miał w Polsce miejsce jeden przeszczep narządu od zwierzęcia człowiekowi. Było to przeszczepienie serca wykonane przed laty przez pana profesora Religę. I tego typu przeszczepienia nie były powtarzane, bo wciąż cały świat zmaga się z bardzo poważną barierą przy przeszczepianiu narządów od zwierząt do, do ludzi. Jest to bariera międzygatunkowa, immunologiczna, która powoduje, że te narządy są niszczone, są odrzucane. Mimo wieloletnich starań, już trwających dekady całe, no nie udało się ani, cudzysłów biorąc, wyprodukować takich zwierząt, które nosiłyby geny człowieka, czy były odpowiednio przygotowane do tego, żeby te narządy łatwiej były akceptowane, ani nie udało się znaleźć skutecznych sposobów przełamania tej bariery międzygatunkowej. A więc to jest przeszczepienie wciąż bardzo niszowe, wciąż trwają prace na tym i tak naprawdę nie wiadomo, czy a, skuteczne metody m, pozwalające na wieloletnie przeżycie tego, tego typu przeszczepów odzwierzęcych, ksenoprzeszczepów, nie zostaną wyprzedzone przez inne metody, jak na przykład no, dość głośne próby wyhodowania narządu w laboratorium. A ta hodowla niesie ze sobą właśnie możliwość wyhodowania narządu, który będzie odpowiedni immunologicznie dla konkretnego biorcy. Kto wie, czy to nie stanie się praktyką szybciej niż, niż możliwości przeszczepienia od zwierząt. Na pewno też mamy taką barierę kulturową i natomiast sądzę, że dla osoby, która jest w sytuacji no, skrajnej niewydolności swoich narządów i nie miałaby możliwości otrzymania przeszczepu od dawcy żywego czy od dawcy zmarłego, pewnie taka osoba zaakceptowałaby przeszczep od, od zwierzęcia. I nie sądzę, żeby w naszym kręgu kulturowym był to bardzo duży problem dla większości osób. Natomiast z medycznego punktu widzenia wciąż ta bariera jest bardzo silna. Być może właśnie te tak zwane, w cudzysłów to biorąc, hodowanie narządów w laboratorium, gdzie pozyskując narząd od dawcy zmarłego, wypłukując wszystkie z niego komórki i zasiedlając ten pozostały jakby rusztowanie tkankowe, zasiedlając komórkami macierzystymi pochodzącymi od tego samego biorcy, który ma ten narząd otrzymać, już potwierdzają eksperymenty, że u zwierząt udało się wyhodować czy to nerkę, czy serce, jeszcze nie w pełni funkcjonalne, ale już, już zbliżone swoją czynnością, więc kto wie, czy za kilkanaście czy kilkadziesiąt lat to nie będzie metoda, która będzie mogła być w praktyce zastosowana, a w takim przypadku nie będzie bariery immunologicznej pomiędzy tym wyhodowanym narządem a biorcą narządu.